Niewątpliwie, wielu z nas w swoim życiu obserwowało, jak przypadki losu czasami obracają się w satyrę lub, co gorsza, czarny humor. O jednym takim przypadku opowiem. W młodości znałem trzech nierozłącznych przyjaciół. Władka, Jarka i Stasia. Wszyscy byliśmy wtedy studentami zaocznymi na uczelniach w Katowicach. Mieszkaliśmy w Chorzowie, a na sesję przyjeżdżaliśmy do Katowic. Jeździliśmy zazwyczaj pociągami. Pewnego razu spotkaliśmy się przypadkowo w jednym wagonie. Pasażerów było niewiele, pociąg prawie pusty. Prawdopodobnie dlatego, że nie był szybki. Odprawiliśmy się ze stacji. Zasiadłem z kolegami, aby zagrać w karty. Droga miała być długa, ponad 4 godziny. W połowie drogi, na jakiejś odległej stacji, do wagonu wszedł mężczyzna o wyglądzie bezdomnego. Jeszcze nie stary, na oko lat 50-60. Nic szczególnego. Cały zmęczony i potargany. Z wielokrotnie używaną torbą na plecach. Zajął miejsce na ławce obok nas. Posiedział chwilę, nie wtrącając się w rozmowę. Następnie rozłożył gazetę, rozwiązał swój plecak, wyciągnął z niego prostą przekąskę i małą butelkę wódki. Usadowił się wygodniej i zaczął jeść. Nie w ciszy. Natychmiast zaczął coś mamotać pod nosem. Do nikogo się nie zwracając, patrząc w okno wagonu. Najpierw ledwo słyszalnie, a potem, w miarę jak wódka ubywała, coraz głośniej. Mimo że byliśmy zajęci grą i rozmową, niechcący zaczęliśmy przychylać ucha do dziwnego współpodróżnego. A posłuchać było co. Bezdomny wygłaszał aforyzmy, których nawet uczonym klasykom nie śniły się. W każdej jego wypowiedzi wyczuwała się mądrość i wytworny humor. I mówił tak sprawnie. Połowa jego powiedzeń była w wierszach. Przy czym nieznane, wybite zwroty, a to, czego nikt z nas wcześniej nie słyszał. Wkrótce porzuciliśmy karty i całkowicie pogrążyliśmy się w słuchaniu przemówień niezwykłego pasażera. Nasza kompania co minutę wybuchała śmiechem, ponieważ bezdomny wstawiał takie zabawne zwroty, że powstrzymanie się od śmiechu było niemożliwe. Ale główne, jego humor niósł w sobie głęboki, filozoficzny sens. Nie do porównania z dzisiejszymi humorystami. Każde zdanie tego mężczyzny można było śmiało wykuć w kamieniu. On, nie zwracając na nas uwagi, kontynuował wygłaszanie powiedzeń, nie zapominając od czasu do czasu odchlebnąć z butelki i zagryzać ogórkiem z chlebem. W końcu nie wytrzymaliśmy, podsiedliśmy do zabawnego mężczyzny i wciągnęliśmy go w rozmowę. Rozpatrzywszy bezdomnego z bliska, byłem zaskoczony kolorem jego oczu. Były niebiesko-błękitne.
Jak kolorowe soczewki. Ale skąd soczewki kontaktowe w 1990 roku, a jeszcze u biednego włóczęgi z torbą? Kiedy zaczęliśmy się ze sobą znajomić i podawać imiona, mężczyzna, uściskając nam ręce, zaczął mówić w rymy. Władek był biedny, stał się bogaty. U Jarka jedna żona na wieki. Stasiu śmierć swoją od śmierci ocalił. W odpowiedzi na moje imię też wypowiedział powiedzenie. Ale jego sens tutaj nie opowiem. To temat na inną historię. Wtedy nie zastanawialiśmy się zbytnio nad znaczeniem tych krótkich zdań. Ale jego słowa pozostały w pamięci na długo. A po latach byłem zaskoczony tym, co opowiedział ten dziwny mężczyzna. Na początku lat 2000 roku. Władek, który zawsze był najskromniejszy i najcichszy z trzech przyjaciół, niespodziewanie dla wszystkich rozpoczął biznes budowlany w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. W jakiś sposób szybko się rozwinął i zgromadził znaczny kapitał. Następnie otrzymał obywatelstwo Izraela. Tam też przyniosły odzew inwestycje. O jego dochodach można było sądzić na podstawie opowieści przyjaciół o trzech jachtach za miliony dolarów i prywatnym samolocie. Nie mówiąc już o nieruchomościach na całym świecie. Jak tu nie wspomnieć przepowiedni mężczyzny z pociągu? Jarek, w odróżnieniu od obu swoich przyjaciół, którzy w ciągu lat po studiach zdążyli ożenić się więcej niż raz, nadal żył w zgodzie z pierwszą żoną. I był z tego szczęśliwy. Ale straszne słowa, wypowiedziane przez bezdomnego do Stasia, przez długi czas pozostawały dla wszystkich zagadką. Co oznacza śmierć swoją od śmierci ocalił? Dopóki pewnego dnia nie znaleziono zmasakrowanego ciała Stasia przez przypadkowych przechodniów pod kładką dla pieszych. Niedaleko strefy przemysłowej Huty Katowice. Okrucieństwo zabójców, co dziwne, szybko ujawniono. Okazało się, że to byli nieletni dzieci. Najstarszemu 14 lat. Pozostałym od 10 do 13. Późnym wieczorem, gdy mężczyzna wracał do domu z garażu, małe łajdaki otoczyły go na pustym moście przejściu. I dla zabawy lub, jak mówi język protokołu, z chuligańskich pobudek, rzucili się tłumem i pobili niewinnego człowieka kawałkami rur i armatury. Ostateczny kres w życiu Stasia położył cios kijem 14-letniego Radka, roztrzaskujący czaszkę. Okrwawione ciało, uprzednio ograbione z kieszeni, dzieci wrzuciły, niezbyt trudząc się zatartaniem śladów zbrodni, w krzaki pod estakadą. Kiedy Jarek wraz z rodziną i przyjaciółmi Stasia przyszedł na sąd, gdzie zapadał wyrok na zabójcę Radka, chłopak wydawał się mu znajomy.
Ale gdzie go wcześniej widział, Jarek, jak się nie starał, nie mógł sobie przypomnieć. Dopiero pod koniec rozprawy, kiedy oskarżonemu dano ostatnie słowo, a ten podniósł głowę i zaczął mamotać coś niejasnego, Stasia oświeciło wspomnienie. 5-6 lat temu zimą wracali z Jarkiem z rybalki. Przejeżdżając przez dzielnicę prywatną na obrzeżach miasta, nagle zauważyli czarny dym nad jednym z podwórek. Podejrzewając coś złego, zatrzymali się i podbiegli bliżej. Z drewnianego domu dochodził dziecięcy płacz i krzyki o pomoc. A pod dachem już szalała pożoga. Przy bramce płakało kilka sąsiadek i para mężczyzn. Ale nikt nie odważył się rzucić do płonącego domu, aby uratować dzieci. Tylko Stasiu, nadciągając pogłębiej na głowę futrzaną czapkę i podnosząc kołnierz rybackiego tułowia, krzyknął do przyjaciela w biegu. Jarek, do okna! A sam, wyważywszy nogą drewniane drzwi, rzucił się w objęty płomieniami próg. Po kilku minutach, które Jarkowi wydawały się wiecznością, jedno z okien chwiejnego domku rozleciało się w szkiele i stamtąd wysunęła się stara telewizja. Za nią pojawił się czarny od sadzy Stasiu, trzymający na wyciągniętych rękach chłopczyka lat 4. Jarek podchwycił dziecko. A przyjaciel znów zniknął w dymie, wydobywającym się z okna. W tej samej chwili runęła belka w sieni i z rozbitej drzwi wybuchł słup iskier. U Jarka zatrzymało się serce. Stasiu! No gdzieżeś? Wreszcie w oknie pokazała się chuderlawa, chłopięca głowa. Za sekundę drugi, starszy chłopiec, ślizgając się jak ryba, wyskoczył w objęcia Jarka. Za nim, niezręcznie przewracając się przez parapet, spadł na ocalający śnieg Stasiu. Chwała Bogu, wszyscy żywi. Wszyscy ocaleni. I sami przeżyli. Wkrótce pojawiła się półnaga, pijana mama, która zaczęła krzyczeć na całe podwórze. Radku! Radku! Boże, żyjesz? I trzęsła starszego chłopca. Młodszego już zaniosła w ciepło któraś z sąsiadek. Ratownicy nie czekali na podziękowania od pijaczki. Wsiedli do samochodu i pojechali do domu. Przypominając to wszystko, Jarek jeszcze raz spojrzał na chłopaka. Tak, to on. Ten sam Radek, którego uratował Stasiu. Prawda, już trochę starszy. Przecież minęło 6 lat, jeśli nie więcej. Ale pomyłki być nie może. I imię dość rzadkie, żeby się pomylić. Ale dlaczego? Co za zła ironia losu taka? Jeśli w ogóle można to nazwać ironią. A najbardziej tajemnicze, kim był ten dziwny bezdomny w pociągu?
I jak mógł przewidzieć losy wszystkich trzech przyjaciół, młodych studentów, zupełnie mu nieznanych ludzi, na lata naprzód? Ta historia pozostawia wiele pytań bez odpowiedzi, dając czytelnikowi możliwość do użycia wyobraźni.